Cześć, mam na imię Patryk i zapraszam Państwa na serię poradników dotyczących konfigurowania oraz korzystania ze sprzętu, który świadczymy w ramach umowy z naszymi abonentami.
Podłącz się z Chopinem. Chopin Expert.
Dzisiaj pokażę, jak wykonać ponowne skanowanie kanałów na dekoderze Skymaster HDX2. Operacja ponownego wyszukiwania jest przydatna w momencie, gdy dany kanał nie pojawia się na liście dostępnych kanałów, nie uruchamia się poprawnie lub wręcz jest ona wymagana po przywróceniu ustawień fabrycznych na dekoderze lub podczas jego pierwszego uruchomienia. Aby rozpocząć proces skanowania na pilocie od dekodera należy wcisnąć przycisk menu, który znajduje się w środkowej części pilota przy jego lewej krawędzi. Z wyświetlonych opcji należy wybrać ustawienia skanowania, potwierdzając każdy wybór przyciskiem OK, który znajduje się w centralnej części pilota. Następnie w ostatnim wierszu, używając strzałek w lewo lub w prawo, należy wyłączyć tę opcję, po czym za pomocą przycisku Exit na pilocie trzeba się cofnąć do poprzedniego okna. Tym razem przechodzimy do szybkiego wyszukiwania. W polu z częstotliwością początkową, używając sekcji numerycznej na pilocie, należy wpisać wartość 170 MHz. Następnie wartość Symbol Rate należy ustawić na 6875, a wartość QAM na 256. Opcja skanowania z NIT powinna być włączona. Po zastosowaniu tych ustawień należy wybrać opcję Szukaj. Samo wyszukiwanie trwa kilka minut, a dekoder odpowiednim komunikatem poinformuje nas o jego zakończeniu, z którego możemy wyjść, wciskając przycisk OK. Jeżeli pomimo ponownego skanowania poszukiwany program nadal nie pojawił się na liście kanałowej lub nie działa prawidłowo, taką usterkę należy zgłosić na naszą infolinię pod numerem, który wyświetla się Państwu teraz na ekranie. Mam nadzieję, że poradnik okazał się pomocny. Do zobaczenia w następnym odcinku.